Na skraju lata i jesieni aura zwykle bywa zmienna, ale jej wahania w najbliższych dniach nie powinny być zbyt dokuczliwe, choć znowu popada. Katarzyna Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Jutro z nad Morza Bałtyckiego dotrze do nas dość rozległy niż. Towarzyszyć mu będą dwa fronty atmosferyczne. Jeden na wschodzie, drugi na północnym zachodzie kraju. Taki układ trochę popsuje nam pogodę, zwłaszcza że dodatkowo napłynie zimne polarnomorskie powietrze. Spójrzmy na mapy naszego regionu. W nocy będzie pogodnie i bez opadów, z przejaśnieniami i lokalnymi rozpogodzeniami do prawie bezchmurnego nieba. Dopiero nad ranem od zachodu chmur zacznie stopniowo przybywać, a na termometrach od siedmiu do dwunastu stopni. Poranek jeszcze dość pogodny, ale już przed południem zachmurzenie zacznie rosnąć. Lokalnie może padać słaby przelotny deszcz. Po południu w przerwach pomiędzy opadami pojawią się przejaśnienia i zza chmur wyglądać będzie słońce. Miejscami może również zagrzmieć, a nasze termometry pokażą od osiemnastu stopni w Kłodzku i Jeleniej Górze do dwudziestu jeden w Opolu. Ciśnienie w południe wyniesie tysiąc trzy hektopaskale i będzie powoli spadać. Wiatr słaby i okresami umiarkowany, biometr niekorzystny, warunki drogowe zmienne. Życzę Państwu miłego wieczoru i do zobaczenia.